Witam.
Witam się. Trochę nam się urwało, bo akurat ostatni film nam się usunął i nie jest na komputerze ani na telefonie i nie jest stawiony. Z granie musimy to jakoś o nowe ten. Dobra, to już było. Nie?
Jo, jo, jo.
To sobie omijamy, to sobie o.
Jaki piękny moment. Dobra, zaczynajmy. <clears throat>
Czekaj, chyba nie włączałam muzyki.
I znowu się coś usunie. W drodze powrotnej Telefon mi zasłania fajnie. Uświadamiamy sobie z Sayori, że nie jesteśmy wcale tak daleko od parku, w którym spędzaliśmy dużo czasu jako dzieci.
Dobra, ja mam być Sayori, jo?
Jo, możesz być Sayori.
No, mogę spróbować. Ja lubię Sayori. <laughs>
Ponieważ oboje jesteśmy w nastroju do wspomnień, postanawiamy zrobić mały objazd i zdać się i udać... Jezus Maria. <laughs> Nie przyzwyczaiłam się. I udać się do parku. Jednak gdy tam docieramy, jest już po zachodzie słońca i z minuty na minutę się ściemnia. Uzgadniamy, że zrobimy tylko jedno obejście przed powrotem do domu. Sayori jest w radosnym nastroju, gdy zaczynamy spacerować, wskazując wszystkie nasze dawne miejsca spotkań i wspominając wszystkie wspólne chwile. Widząc tę drogę Sayori w pełnym rozkwicie, prawie zapominam, że ma depresję. To, że jest tak radosna i energiczna, znacznie odbiega od tego, jak się ostatnio zachowywała.